W połowie lutego odbyła się druga edycja balu charytatywnego w restauracji u Sarnowskich. Idea narodziła się rok temu i została dobrze przyjęta przez mieszkańców miasta i powiatu. Na ziemi ostrowskiej nie brakuje ludzi o ogromnych sercach, którzy pragną pomagać tym, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji. Organizatorem balu było Ostrowskie Stowarzyszenie Ludzie z Pasją, D J Michał Rawa, restauracja u Sarnowskich oraz Szkolne Koło Wolontariatu przy Zespole Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego w Czyżewie. W tym roku organizatorzy zbierali pieniądze na rzecz Miłosza i Szymona. Dla uczestników balu przygotowano wiele atrakcji. W końcu był to bal i ludzie przyszli pomóc chorym dzieciom, ale również po prostu się pobawić. Muzycznie czas zebranym umilali Jadwiga Danelczyk, grupa D J for Fun oraz Krzysztof Stern, uczestnik programu Must Be The Music, który zaserwował zgromadzonym wiązankę przebojów Elvisa Presleya.
It's now or never. Come hold me tight. Kiss me, my darling. Be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My love won't wait. When I first saw you, with a smile so tender, my heart was captured and so surrendered. I was lifeline, waiting for the right time. Now that you're near, its time is here at the last.
Look what you do to me. You got me burning up. What you do to me. You got me burning up. Oh, how did you get to me? I got to
Miłosz Popławski mieszka w Dąbrowie Wielkiej w powiecie wysokomazowieckim. Chłopiec ma trzylatka i walczy z przewlekłymi naczyniakami limfatycznymi. Rodzice potrzebują pieniędzy na kosztowne leczenie w specjalistycznej klinice w Niemczech.
Gdy rodzic dowiaduje się, że jego dziecko choruje i jest to nowotwór, to, to przeżywa cała rodzina. To są ciężkie chwile, nie, nie, niewyobrażalne. Przeżyliśmy to, wiemy, teraz rozumiemy wiele innych rodzin. Nas, nasz syn Miłosz, gdy miał osiemnaście miesięcy, to właśnie wtedy zdiagnozowano u niego zmiany nowotworowe, naczyniaki limfatyczne. Wtedy pojawiły się w obrębie szyi, z lewej strony. Przede wszystkim jesteśmy szczęśliwi, że dzięki tym pięciu zabiegom operacyjnym, które przeszedł nasz syn Miłosz, widzimy znaczącą poprawę. W tej chwili on funkcjonuje jak jego rówieśnicy. Są takie, takie momenty, że, że te naczyniaki widzimy, że, że, że z powrotem go nękają i, i, i rosną, ale dzięki od-, zastosowaniu odpowiedniej metody leczenia tutaj w, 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 w kraju i też dzięki podpowiedzi lekarzom z zagranicy, których serdecznie pozdrawiamy, doktor Meyer z kliniki Eberswalde w Niemczech, to właśnie dzięki nim też jesteś, zostaliśmy odpowiednio pokierowani i, i oni właśnie zapraszają też do swojej kliniki, no ale wiadomo, że nie jesteśmy obywatelami Niemiec, także to, to, to nie, nie pokryje ta klinika kosztów.
Miłosz w Niemczech może przejść serię czterech sześciu zabiegów, które dzięki zaleczeniu naczyniaków w obrębie jamy ustnej znacznie poprawiłyby funkcjonowanie chłopca. Leczenie jest jednak kosztowne, a N F Z odmówił refundacji. Szymon Pawlak z Prostyni ma dwanaście lat i choruje na autyzm.
Szymon otrzymał diagnozę autyzm dziecięcy w wieku lat czterech i od tamtej pory zaczęła się walka o jego, o jego lepsze, lepsze funkcjonowanie na co dzień. Jeździmy na wszelkiego rodzaju terapie, takie, które, które polecają nam inni i takie, które sami wymyślamy.
Próbują mu pomóc.
Niestety wszystkie te terapie są bardzo kosztowne, dlatego bardzo się cieszymy, że znaleźli się ludzie, i którzy chcą pomóc, po prostu chcą pomóc, które mają, mają wielkie serca, a to, że tutaj dzisiaj z nami są i otwierają portfele, to, to kilka siwych włosów mniej na naszej głowie.
Chcą pomóc, tak. Tak. I kłopoty, zgadza się.
E, także serdecznie dziękujemy.
Szymonek co chwila jeździ na jakieś terapie. Teraz obecnie jest na Tomatisie i na terapii hiperbarycznej.
Chcielibyśmy również rozpocząć terapię w Lublinie, terapię komórkami macierzystymi. No, jest to bardzo kosztowna terapia, długo już na nią czekamy, bo dwa lata. Myślę, że, że już w tym roku będzie to nasz czas.
Restauracja przekazała na rzecz chłopców część kwoty ze sprzedaży biletów na bal. Dodatkowo każda osoba mogła w trakcie trwania imprezy wrzucać do urny dowolne pieniądze i wziąć za to udział w loterii fantowej. Wśród uczestników balu rozlosowane były nagrody i upominki przekazane na ten cel przez firmy, stowarzyszenia, szkoły i prywatne osoby. Nagrodami były między innymi vouchery na masaże u Grzegorza Szydło i w Centrum Rehabilitacji Ruchowej Ostmed, bony na zabiegi kosmetyczne w salonach urody Magia Piękna i Beauty oraz strzyżenie w salonie mister Barber Rafael, zaproszenie na kolację w restauracji Tandem, bony na zakupy w sklepie Mona Exclusive Style, książki z księgarni Edyp, vouchery na sesje zdjęciowe od E K Studio Photo, również karnety na zajęcia i treningi w Akademii Gorilla, kartę wstępu do klubu gracza Diamond Football League i nagrody od garażu Clarkson. Do darczyńców trafiły również bony na wejście do Groty Solnej w Ugniewie, bony na animację od Niezapominajki i akwarela wykonana przez Annę Pieńkos. Również zegarek damski od Marcina Drzewieckiego. Upominki przygotowali również uczniowie Zespołu Szkół w Czyżewie oraz Zespołu Szkół Specjalnych w Starym Lubiejewie.
Jesteśmy bardzo wdzięczni wszystkim tym osobom, które przyczyniły się do tego, że taki bal właśnie powstał, został zorganizowany. Wiemy, że to poświęca bardzo wiele czasu i trzeba zrezygnować z wielu różnych spraw, poświęcić się dlatego. Jesteśmy bardzo wdzięczni, serdecznie dziękujemy wszystkim osobom, wszystkim ludziom, którzy, wszystkim patronatom, wszystkim osobom, które się przyczyniły, które tutaj są również, które wspierają naszego syna między innymi i wiele innych dzieci. Jesteśmy wdzięczni z całego serca.
I she's got you. I'm standing on my blue suede shoe. Do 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 on my blue suede shoe. Well, you know the dance, the little place, was my way on I do a thing that's one to do. Well, I am she's got to. I'm standing on my blue suede shoe. You can do anything for your blue suede shoe. Yeah, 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 baby. Yeah. Oh.
Press up on my blue for sure. I better get it no, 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 you. I'm step over this way, shoe. You can do it, you my blue suede shoe. I wait, blue, blue, blue suede shoe, red, blue, blue.
Ważnym punktem balu były licytacje dzieł sztuki. Pod młotek trafiło w sumie pięć obrazów wykonanych różnymi technikami malarskimi. A najbardziej ekscytująca była licytacja olejnego obrazu pod tytułem Polskie kwiaty polne Pawła Pawińskiego.
Czy ktoś da tysiąc sto złotych? Czy jest gdzieś tutaj tysiąc sto złotych? Proszę Państwa, szukamy tysiąca stu złotych, to za tysiąc sto złotych szukamy chętnego na obraz. Jest Jarek, tysiąc sto złotych, brawo dla Jarka! Gdzie znajdziemy tysiąc sześćset złotych, tysiąc sześćset złotych, to tysiąc sześćset złotych, tysiąc pięćset złotych po raz pierwszy! Jest tysiąc sześćset złotych, jest pani, która daje kwotę tysiąc sześćset złotych, szukam tysiąc siedemset złotych. Czy będzie tysiąc siedemset złotych, czy znajdziemy tysiąc siedemset złotych, to tysiąc siedemset złotych. Pamiętaj, przypominam, że cała kwota jest przeznaczona dla dwóch chłopców, połowa na jednego, połowa na drugiego, więc zachęcam. Kwota tysiąc dziewięćset złotych, szukam tysiąc dziewięćset złotych, gdzie jest tysiąc dziewięćset złotych, czy jest na sali tysiąc dziewięćset złotych? tysiąc osiemset złotych po raz pierwszy. tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset złotych, jest pani w czerwonym. Czy ktoś ma dwa tysiące złotych? Szukam dwa tysiące złotych, gdzie jest dwa tysiące złotych? Czy ktoś chce dwa tysiące? Jest dwa tysiące złotych! dwa tysiące sto złotych. Czy jest dwa tysiące sto złotych? Czy będzie dwa tysiące sto złotych? Czy ktoś ma dwa tysiące sto złotych? Czy jest, będzie... O, pan się zgłasza! Jest! Brawo dla pana! Pani z panem dwa tysiące sto złotych. Czy będzie dwa tysiące dwieście złotych? Czy będzie dwa tysiące dwieście złotych? Szukamy dwa... dwa tysiące sto złotych po raz trzeci sprzedane! Trzeci obraz wylicytowany na dwóch balach charytatywnych.
Ja chciałam powiedzieć, że jest nam bardzo miło, że możemy wspomóc Państwa w codziennym trudzie i tej opiece, którą musicie Państwo przeznaczyć, żeby każdy dzień tego dziecka miał przynajmniej jeden uśmiech. W jakimś stopniu Państwa rozumiemy, bo też mamy chore dziecko i wiemy, co to znaczy ten trud, wiele łez i smutków, które tak naprawdę dla tych dzieci nie powinny być codziennością. Dlatego naprawdę bardzo serdecznie cieszymy się, że możemy chociaż w taki sposób Wam pomóc. I serdecznie Wam dziękujemy.
Charytatywna puszka stale zapełniała się pieniędzmi, które pomogą w leczeniu Szymona i Miłosza. W międzyczasie uczestnicy balu mogli skorzystać ze ścianki okolicznościowej do selfie i z fotobudki, by zrobić sobie pamiątkowe zdjęcia. Po północy poznaliśmy ostateczną kwotę, którą udało się zebrać.
Dwa, trzy!
Na rzecz Szymona i Miłosza udało się zebrać szesnaście tysięcy sto złotych. Ci, którzy na balu nie mogli być, a chcą chłopcom pomóc, mogą to zrobić. Szymonem opiekuje się Ostrowskie Stowarzyszenie Ludzie z Pasją, a Miłosza wspiera Szkolne Koło Wolontariatu w Czyżewskim Zespole Szkół Zawodowych.